Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek z jakiego Pet Simulator, z Robloxa.
Co?
Jesteśmy na Robloxie, na BROOKHAVEN jesteśmy. Poprzedni odcinek tutaj z Robloxa, który nagrywaliśmy, mieliśmy tutaj być i tutaj sobie pograć, ale co się wydarzyło, robiliśmy skina mojej siostrze, a w dzisiejszym odcinku siostra obiecała mi, że pokaże mi wszystkie ukryte miejsca na BROOKHAVEN i mam nadzieję, że będą jakieś miejsca, których ja nie znam, bo troszkę znam, ale całkiem możliwe, że są miejsca, których nie znam, bo ja na BROOKHAVEN tyle czasu nie spędziłem. Siema siostra w ogóle.
Hejo, hejo. Ale no wszystkich to ci raczej nie pokażę, bo wszystkich nie znam, no ale...
Też nie znasz wszystkich. A ile masz przygotowanych miejsc?
No nie! No, 5. Coś w tym stylu, no, no, no.
5 miejsc. Dobra, no ja szczerze mówiąc nawet nie wiem, ile ja znam. W każdym razie widzowie, jeżeli są jeszcze jakieś miejsca na BROOKHAVEN, które są jakimiś ukrytymi, takie wiecie, takie naprawdę ukryte miejsca, jakieś przejścia tajne czy inne takie rzeczy, dawajcie znać w komentarzach, gdzie takie coś jest, a może nagramy kolejny odcinek, gdzie sprawdzimy właśnie te przejścia i zobaczymy, gdzie tak naprawdę są takie poukrywane rzeczy. Dobra, Tosia, oddaję ci, że tak powiem, głos.
Dobra, no.
Możesz prowadzić do pierwszego miejsca, które jest ukryte i zobaczymy, czy znam to miejsce.
Dobra.
Dawaj.
Okej, na początku idziemy do takiego w sumie... Idziesz? Idziesz?
No idę, idę.
Do takich w sumie chyba każdy to zna.
Mhm.
Chociaż... No chociaż no. To będzie...
Jak shifta klikniesz, to szybciej biegniesz.
Tak?
No.
Na serio? O, faktycznie, faktycznie.
No widzisz? No.
Okej.
Dobra, to gdzie jest takie pierwsze miejsce?
W szpitalu, w szpitalu.
W szpitalu.
I to każdy chyba zna.
A dobra, to jest szpital, no.
W sumie wiesz, o co chodzi, nie? Ty znasz to, nie?
No.
Czekaj, bo tędy nie wiem, czy da się. Bo to...
Tu?
No, czekaj, chodź.
Tu widzę, że coś jest dziwnego.
No, chodź, chodź, chodź. Bo są dwa wejścia, dwa wejścia.
Gdzie?
Wyjdź, wyjdź.
Wyszedłem.
Chodź.
Jestem przed.
Dobra, no, chodź tu, do mnie, widzisz?
A dobra, idę. No, no, no.
Dobra? I są dwa wejścia. I teraz...
Co ty o kurczę, drabinę postawiłaś? Nawet nie wiedziałem, że tak można.
No, a co miałam zrobić?
Dobra, i tu jest chyba wejście przez ten, widzę, przez jakieś okno.
Tak, tak. No i tu mamy opuszczony...
Co ty gadasz, że to jest opuszczony szpital?
I tutaj też jest wejście, nie?
Ej, ja nie wiedziałem o tym!
Opuszczony szpital.
Co ty gadasz, że to są takie rzeczy? Ej, to przysięgam, naprawdę, nie wiedziałem. I tu faktycznie drugie wejście, no.
No.
I tu da się wyjść stąd? Da się, o kurczę.
Tak.
Dobra, czekaj, ja tam obchodzę jeszcze raz, żeby tam wejść, zobaczyć, jak to wygląda. Ale faktycznie! O nie, zabrałeś mi drabinę. Dlaczego takie coś zrobiłeś?
Ej, poczekaj, chodź tu na chwilę.
Dobra.
Patrz, to jest jakaś mapa.
Idę, idę. Co, mówisz, że...
I ona...
Gdzie jesteś?
Nie, czy nie mapa, tylko jakiś plakat. Poczekaj, tu chodź, widzisz to?
O, dobra.
Widzisz?
Aha.
To jak się kliknie, to się robi takie coś.
A, widzę. Ej, nie wiem, co to jest.
Ej.
Dobra, nie wiem, dziwne bardzo.
Dobra, dobra, no poczekaj.
Jakieś nawiedzone. Patrz, tu jest ten, w ogóle jakieś ciało w tym kadłubie takim.
Gdzie? Ciało tam jest?
No.
Ej.
Ej, dobra, mega mocne.
No.
Ej, dobra, ja się nie spodziewałem, że ty mnie czymś zagniesz. Szczerze myślałem, że będą same rzeczy, które ja znam, nie? A tu się okazuje, pa, mogę jeszcze sobie siąść tutaj w poczekalni.
No.
Co, niesamowite. Ej, dobra, pierwsza miejscówka, którą mi pokazałaś, nie wiedziałem o niej. Totalnie nie wiedziałem.
Nie.
Dobra, dawaj.
A myślałam, że wiesz.
Możesz następną ogarnąć.
Myślałam, że wiesz. Dobra, następną to jest też w szpitalu.
Aha, okej.
Więc chodź.
Idziemy teraz tak. Czekaj, muszę tutaj chyba. Tu, dobra.
Dobra.
I teraz chodź, patrz, tu.
No.
I chodź tu.
<laughs> Okej.
I teraz patrz. Idziemy tu.
Okej. Tu jest jeszcze jakieś dalsze przejście?
Poczekaj, pod stołem. I teraz patrz.
Jak pod stołem?
Musisz takie pod stołem, jest takie niebieskie. Musisz to kliknąć.
Pod stołem?
Pod stołem.
A!
Widzisz? Kliknij to, kliknij.
Co ty gadasz? Ej, Dobra, czekaj, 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 nie mam je tam jeszcze, nie kliknąłem jeszcze tego przycisku.
Jesteś? Jesteś?
Ale wiedziałem o tym przejściu, które jest za tym. Nie miałem pojęcia, że jest jakiś przycisk pod stołem. Nie wiedziałem tego. Ej, dobra. Co tu się dzieje? Dobra, jestem w jakiejś wodzie.
Jesteś? No, widzisz? I można tutaj zapływać.
Co ty mi mówisz? To o rzeczach jakiś. Ej, nie wiedziałem o tym.
Ja też nie wiedziałam.
Dobra, nie wiem, to jest niesamowite, że ty... A to znalazłeś na necie?
No.
<laughs> O kurczę, ej, ale przygotowanie do odcinka, bardzo mi się podoba. Dobra, i ojej, co ja tu mogę pływać normalnie też nawet w powietrzu.
No.
A jak stąd wyjść, jak stąd wrócić?
Ej, dobra. Chodź tu, tu. Tu jest takie niebieskie pod tym stołkiem.
Pod którym stołkiem?
Tutaj, gdzie jestem? Tu. Tu, poczekaj, chodź tu, na końcu.
O dobra, widzę.
Widzisz? I pod tym stołkiem jest niebieskie, musisz to kliknąć.
Aha, dobra, widzę. Klikam.
I budzisz się w tym jeziorze.
Co ty mówisz? Ej, dobra, mega mocne to jest.
No.
Dobra, czyli druga miejscówka, którą nie zagięłaś.
To jest akurat, no.
Wiedziałem o pierwszej, wiedziałem, znaczy nie wiedziałem o pierwszej, wiedziałem o drugiej miejscówce, ale nie wiedziałem o tym, że jest przejście jakieś tam jeszcze dodatkowo. Okej, dobra, mega mocne.
No.
Dobra, dawaj, następne miejsce.
Czekaj. Teraz musimy wejść do domku.
Dobra, a jakiego?
Więc wejdź na dom 11.
No i ty musisz postawić konkretny dom, tak?
Tak, taki wojskowy. Poczekaj, gdzie on jest? Ten.
Dobra, czyli ty go postawisz.
Dobra, tak.
Okej, dobra.
I teraz chodź.
Dobra.
I teraz chodźmy.
Wchodzimy do środka i tu jest bunkier?
Tutaj, tu na dół. Poczekaj, tu na dół. Tu.
Dobra.
I trzeba postawić teraz śpiwór. Muszę się, no, włamać się musi, poczekaj.
Śpiwór?
Bo ja na komputerze tak tego nie umiem.
Okej. Dobra, ej, ale to jest potężna chata, nie?
Dobra, poczekaj.
No.
Kurczę, zepsułam to. Poczekaj.
Dobra, to ty to postaw, a ja tutaj gdzieś pozwiedzam, co tu jest w ogóle. Tu jest światło. Nie mogę go włączyć. O!
Czekaj. Bo to musi być trochę inaczej położone.
Ej, bo... No dobra, okej, daję ci w takim razie... O!
O, dobra, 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 wejdź, wejdź, wejdź. Weszłeś?
No nie, co ty gadasz? <laughs> Jestem po drugiej stronie!
Chyba ja, o. No. I teraz patrz, co możesz zejść, jakieś to są jakieś dziwne rzeczy.
Co? Co, tu jest jeszcze jakieś zejście?
No, jak spadniesz, to...
O kurczę, wypadłem poza mapę.
No to widzisz to, widzisz?
Dobra, wypadłem.
Spadł.
No i co teraz, jak ja jestem na samym dole?
No.
Muszę wyjść z gry i wejść. A nie, dobra, pojawiłem się na nowo, pojawiłem się na nowo. Ej, dobra, czekaj, kamery, 11, idę jeszcze raz.
Pojawiałeś się, nie? No. Gdzie ty jesteś? Ja też tu jestem. Ja nie, ja też tu. Dobra, to ja też.
Czekaj, ja tam chcę zejść jeszcze raz, ja chcę tam jeszcze raz zejść.
Dobra, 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 dobra.
Jestem znowu w tym domku. Czekaj, gdzie to było? Tu na dół.
Kurczę, ja muszę, bo ja nie jestem w tym, tylko muszę pojechać. Bo jeśli nie mogę
A czemu nie możesz się przeteleportować?
No bo jak już mam dom założony, to się już nie mogę.
Aha, okej.
Głupie. Dobra, ja jadę.
Dobra, no ale jestem tu faktycznie. Ej, dobra, to jest niesamowite, co ty tutaj pokazałaś mi teraz. O nie, dobra, ja spadłem znowu, dobra, nieważne. Dobra, kolejną miejscówkę, leć do kolejnej miejscówki, bo to już jest...
Dobra, dobra, dobra. To spotkaj się... Gdzie ty jesteś?
No już zaraz się pojawię. Okej, jestem na środku. No tam gdzieś na spawnie jestem.
Okej, dobra, to już jadę, bo ja...
Dobra, ja sobie wezmę jakiś wóz.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Wezmę sobie jakiś wóz, żeby po prostu szybciej jeździć.
Nie, bo to teraz do policji idziemy, to tu jest blisko.
Aha, no to wezmę w takim razie wóz policyjny.
Ja po co? Ale...
No, gdzie ty jesteś?
No tutaj, to jest tak blisko.
Dobra, no i jadę tam, dobra.
<laughs> To chodź. O, jaki wóz, no dajesz.
Dobra. No i co? I gdzie teraz?
Dobra, i teraz idziemy do celi.
Okej.
To znasz?
No, ja wiem, że tutaj coś jest, ale gdzie to... A, to jest chyba tam na górę, nie? To jest tu.
Tak.
Dobra, no to wiedziałem, to wiedziałem. To wiedziałem, to jest jedyna rzecz, o której wiedziałem w tym odcinku.
Poczekaj, muszę tam wejść.
To jest niesamowite.
I poczekaj.
No.
No i w sumie to tyle. <laughs>
<laughs> No i tu można wyjść sobie, uciec z więzienia.
Tak, możesz sobie uciec.
No to wiedziałem, to wiedziałem.
Tak, i czekaj, ile już dam? Pokazałam ci.
Pokazałaś mi raz, dwa, trzy...
Aha.
Trzy rzeczy chyba.
Dobra, to teraz chodź.
No.
A nie, nie tutaj, w tamtą stronę.
Dobra. To czekaj, ja wezmę wóz.
Ja deskorolkę biorę.
No to weźmie skorolkę, ja wezmę wóz, żeby tam szybciej być.
Tutaj trzeba iść do banku.
Dobra, lecę do banku w takim razie. W banku to ja też wiem, że coś tam jest. Ja to już...
Ale ja nie wiem, czy do końca, wiesz, bo ja też wiedziałam, ale się dowiedziałam czegoś nowego. Dobra, chodź, weź kartę.
Okej, okej. Jaką kartę? A, tu.
Tą, żeby wejść.
Dobra. Dobra, tu mam kartę.
Nie da się wejść bez karty.
Dobra, dobra, mam kartę.
Dobra, i teraz poczekaj, przy okazji, jak już tu jesteśmy. No to, o kurczę, on chce chyba wypalić, ja chciałam to zrobić. Dobra, już nieważne.
A, chcesz wysadzić to bombą?
No, ale patrz, chodźmy tu.
Czekaj, to ja umiem, ja umiem.
Ja też umiem.
Uwaga, będę wysadzał.
Musisz dać tylko bombę, nie? Ale nie musisz chyba do pomieszczenia. O, tak, dobra.
Okej, uwaga, będzie wysadzane.
Kliknąć to musisz.
Poszło! Jesteśmy w środku.
O nie, wziął nam... Bierz to, bierz to, bierz to.
Zostaw to, zostaw to, zostaw to!
Staw to, o!
Dobra, ale ja mam jakąś...
Jakich...
Dobra, wysadzam go.
Wysadzaj go, wysadzaj. Klikaj to!
Nic mu nie zrobiłem.
Dobra, chodź. Nic?
Dobra, trudno.
A to jeden ham, dobra, no chodź.
Jest tu jakiś ukryty ten, czy nie?
No chodź tu, chodź tu. I teraz, gdzie on idzie też tędy?
A, dobra, widzę, dobra, no, no, no.
Dobra. I teraz tu, tu.
No.
Tu.
<laughs> Ale długi tunel, dobra, o nim wiedziałem akurat.
I teraz słuchaj, tu. I klikamy w lampę.
No. No to wiedziałem, okej, dobra.
Widziałeś?
Tak, to wiedziałem. No, tutaj już byłem, faktycznie o tym miejscu wiedziałem, no nie będę mówił, że nie. Oj, tu są kamery, na które mogę patrzeć. Ej, dobra, mocne.
Ej, dobra.
Mega mocne. Tylko ja mam dalej tego, bo jestem bankierem, ja chcę się tego <laughs> pozbyć.
Czekaj.
Nie, to jest mega mocne i z tego co wiem, tu jest jakiś ukryty, tu da się jakiś sposób szybszy wyjść.
Czekaj, bo mi się coś...
Że nie trzeba tędy, chyba jest jakiś inny, nie?
Nie wiem.
Tak mi się coś kojarzyło.
Ja nie wiem.
Albo czekaj, może... A może nie? Nie ma nigdzie.
Może odkryjemy coś nowego?
No właśnie, mi się wydaje, że to było jakieś wyjście inne jeszcze z tego.
W lampę nie.
Ale dobra, może jednak mi się myli. Dobra, może nie.
Może, no, może nie.
Ale to... Aha, czekaj, a może to było tu piętro wyżej. Czekaj, kliknąć tu trzeba w to. Czemu to się nie otwiera? Dobra, otworzyło się. I tutaj, jak stąd bym chciał wyjść... A nie, to znowu trzeba tędy iść? To jest jedyne...
No i tutaj...
Nie no, a nie, dobra, no tak, no tu jest wyjście, no.
Chodzisz tędy, nie?
No to właśnie o to mi chodziło, że tak jest wyjście.
Dobra. Ej, a chcesz się włamać do domu?
No. A którego?
No to chodź, tam jest taki bogaty, widziałam.
Dobra, no to dawaj, włammy się do bogatego domu.
Dawaj.
Tylko ja mam dalej, jestem tym, mam jakiś... <laughs> Jestem dalej bankierem, nie podoba mi się to.
Kim jesteś?
Bankierem jestem.
Co to jest?
No wziąłem sobie zawód tam, przyjąłem. <laughs> Dobra, który dom?
Aha, faktycznie.
Ten tutaj obok?
<laughs> Poczekaj, poczekaj, bo ja nie wiem, czego już nie ten, nie ten, ten, ten. Nie, to jest gdzie indziej, poczekaj.
Okej.
Chyba tamtą. O, widzisz, widzisz, tam są takie bogate domy. To jest taki niebieski, widzisz?
No to tam musimy jechać, tak?
No, tak, tak, no.
Dobra, no to w takim razie ja biorę auto, żeby tam szybciej być.
Podwieź mnie, podwieź mnie, poczekaj.
Dawaj, wsiadaj. O nie, ja wsiadłem sobie na pasażera, o. Siedzisz? Siedzisz.
Dobra, jest tak, z tyłu siedzę, no.
Dobra, no to jedziemy w takim razie. Myk, pyk i na miejsce. Czekaj, bo my jakoś wolno jedziemy. 200.
Tak.
Uwaga. I rozpędzanie, rozpędzanie. I jeszcze światła włączymy.
W bok! Dobra, już dobra. Jedź tu.
O! Nie wykręciłem. Ale dobra.
Ej, ty dobrym jesteś kierowcą.
Czekaj, gdzie my zajechali?
Ja cię.
Tam trzeba być.
Tam trzeba.
<laughs> Tam trzeba, dobra, no to już, już, już.
Tu.
Bo po prostu nie, mało skrętny jest ten wóz w momencie, w którym on jest taki szybki. On jeszcze przyspiesza, jak ja skręcam. Dobra, tu. I ten...
Do tego niebieskiego ten jest bogaty.
Dobra, okej.
Dobra. Dobra. Dobra, teraz słuchaj. Bierz śpiwór. Czekaj, ma otwarte?
Śpiwór, dobra, biorę śpiwór.
Ma otwarte?
Biorę śpiwór. Gdzie jest śpiwór?
Nie ma otwarte. O, zepsucia, ale heca. Jeszcze lepiej. Dobra, chodź.
Dobra, a gdzie jest śpiwór?
Poczekaj, żeby... Bo jak jesteś na jej posadzie, ona ci może zablokować. Chodź. Dobra. Musi nas nie widzieć.
Czekaj, ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy są. Ja nie mogę znaleźć śpiworu.
Chodź tu, chodź tu. Poczekaj, to wejdziesz przez mój.
Dobra, okej. Ja nie mogę, to jest niesamowite.
Czekaj, bo to źle postawiłam.
Dobra.
O, o, o.
Jestem w środku, co ty gadasz?
Dobrze. Czekaj, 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 czekaj. Muszę tu wejść, dobra. Idziemy teraz na górę. Czekaj, teraz żeby cię nie zobaczyła, bo jak cię zobaczy, to...
Dobra. Dobra.
Gdzie oni są?
Dobra. Nie wiem, poszła na górę chyba. Albo, wiesz, nie wiem, gdzie poszła.
Dobra, no jest to wiek.
O kur... Dobra, teraz się zaczyna akcja.
O, jest tu!
Spadaj stąd, bo nie może nas dotknąć. Spadaj, spadaj.
A co ona zrobić może?
Może nas zablokować i już nie będziemy mogli wejść do tego domu.
No, aha.
Gdzie ty jesteś?
No, chyba mnie zaraz zablokuje.
Dobra, wchodź na górę, wchodź na górę. Wchodź na górę.
<laughs> Krążę, krążę. Krążę.
I musimy jej wysadzić jej tą bombę. Znaczy bombę, będziemy jej rzucać.
A to wysadzi jej dom? Wysadzi jej dom?
Nie, ale... Tu chodź, tu chodź. Do ciuchów, tu.
Czekaj, schowałem się pod prysznicem.
Dobra, chowaj się pod prysznicem.
Czekaj, biorę bombę w takim razie.
Ja też biorę, poczekaj, muszę się przygotować.
Bomba, bomba mam.
To ten...
Uwaga.
Poczekaj, poczekaj.
Uwaga.
Gdzie jest ta bomba? Dobra, mam.
Będę wysadzał. O, ona siedzi przy telewizorze.
Wysadź jej tak nad głową. Ej, tam się pali dom, widzisz?
Wysadziłem, wysadziłem. Ja nie mam w ogóle dźwięku w Robloxie, teraz zrozumiałem.
Widziałeś?
Teraz mam dźwięki.
Ja nie mam. Ja też nie mam.
Daj.
Dobra, ja ci poczekaj, poczekaj. Gdzie ona ma ten...
O nie!
Wyrzuciła cię?
Czekaj. Wyrzuciła mnie!
Poczekaj,
O nie! Wyrzuciła mnie! No nie!
Czekaj, ja idę do sejfu, ja idę do sejfu. Gdzie on ma ten sejf?
Ej, dobra, ej, to była ostatnia, czy jeszcze masz coś do pokazania?
Poczekaj, muszę się zastanowić. Gdzie ona ma ten sejf?
Dobra, ale to była ostatnia, bo nie wiem, czy ja mam kończyć film.
Nie wiem, poczekaj, muszę się zastanowić. Wychodzę z tego domu. Poczekaj, jak ja mam wyjść? Dobra, wyrzuć mnie, wyrzuć mnie. Proszę pani. Usiadłam koło niej. Poczekaj. O, wyrzuciła mnie, dobra. Leżę, poczekaj zaraz. Poczekaj, czy ja czemuś mam jeszcze pokazania? Ile pokazałam?
No chyba 5.
5?
No tak mi się wydaje.
No to jak 5, no to tyle.
Chociaż nie jestem w stanie.
Tyle. Poczekaj, jeden to było w policji.
Mhm.
Drugie było to takie na górze.
Dwie w szpitalu były.
Dwie w szpitalu.
Policja, 2 w szpitalu to jest 3. 4 to był bunkier, no i piąta to jest ta.
Która piąta?
Nie, bunkier... Czekaj, policja... Był bank, w banku ukryte.
Tak, tak.
Był na policji.
Tak.
Dwie w szpitalu.
Tak.
No i
Ten dom.
dom, no to 5.
Okej, no to 5.
Czyli nie ma już nic więcej.
Nie. Ale może ty się chce...
No dobra.
Ale czekaj, może ty chcesz się czymś pochwalić.
Ale ja nie mam, ja nie znam żadnych.
Może coś ty znasz?
A czekaj, dobra, gdzie ty jesteś?
Ej, gdzie ty jesteś?
To jesteś ty w tym niebieskim wozie? Nie.
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Ty jeździsz tym golfowym?
No, dawaj, wsiadaj.
To dawaj podsiadkę.
O kurczę, czekaj, bo jestem jakiś mega szybki.
Ej. Się założyłam, no.
Dobra, i uwaga, ja znam takie jedno miejsce, do którego się można schować.
Dobra.
I to jest, uwaga, to jest tutaj groby, to są.
Aha, groby.
No patrz, tu. Czekaj. O, tu. Tutaj. No ale tu nic nie ma więcej.
O, to ja też gdzieś widziałam w sumie.
No. No więc to jest takie coś, co znam, no i chyba więcej nie ma, tak mi się wydaje.
No. Nie? Znaczy, na pewno są.
No chyba.
Ja wiem gdzieś jeszcze takie jedno.
Co jest? Nie mogę jeździć autem.
Poczekaj, ja ci mogę jeszcze jedno pokazać, ale tam nie ma nic.
No to... A co?
Znaczy, tam jest takie przejście, ale no nic tam nie ma, więc...
Nie, dobra, Tosia, dobra, to niech widzowie napiszą w komentarzach, że my...
Poczekaj.
Co?
Bo wysiadłam, poczekaj.
No, dobra, kończymy odcinek tu.
No dobra. Dobra.
Dobra widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak macie jakieś miejscówki, których my jeszcze nie odkryliśmy i o których nie wiemy, to piszcie koniecznie w komentarzach. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Elo!